Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Tak, słuchajcie, widzowie, gramy sobie w Legendary Block Dasha, tak jak widzicie. Już bardzo długo czekam, żeby zostało dodane tworzenie map. Widzicie, tak naprawdę to w poniedziałek powinna być już jakby aktualizacja taka, że już na becie jakby możecie grać. Już jakby. Ja w poniedziałek może też z tego nagram odcinek wyjątkowo. Może mi się uda. Jak to będzie w ogóle, co nie? Tak słyszałem na odcinku właśnie jakiegoś tam zagranicznego gościa. Tak ma być. Prawdopodobnie. A czy tak będzie, to nie wiemy. Ale właśnie tworzenie map ma być dodane. Bo jakby teraz to inni jakby ci twórcy jakby tą współpracę robili, oni jakby byli, można powiedzieć, mieli zamkniętą betę, taką zamkniętą, co jest tylko właśnie dla takich współpracowników, co nie? A otwarta beta, czyli dla tych tutaj graczy, co widzicie, i też dla mnie, będzie właśnie w poniedziałek prawdopodobnie. A teraz mamy te niefajne klocki. O nie! O Boże, że nie, jakby teraz to było, to bym zginął na 100%, bo by tyle ludzi podpalało wszystkie bomby. No, także będziecie mogli grać chyba w tą betę otwartą już. Ja dzisiaj próbowałem wejść rano właśnie, nagrywam ten odcinek rano. Próbowałem wejść, nie da się, jest dalej taka 0.59, jest beta. A 0.60 nie ma, bo to będzie na 0.60. Nie wiem, słuchajcie, naprawdę widzowie, czy to jest oficjalne informacje, ale raczej tak, no ja nie wiem, powiem wam. Ja też się zastanawiam, jak to będzie. A oficjalny pokaz będzie chyba 7 listopada. Tak, oficjalny pokaz. No. Tak jak w ogóle, jak jesteście fanami Minecrafta, to Nubek został hakerem, tak naprawdę. Tak się stało. Niestety. Nie wiem, czy to czasem nie będzie koniec przyjaźni z Nubkiem. Nagram też pewnie dzisiaj jakiś odcinek z Minecrafta. Zobaczymy, co tam się dzieje teraz. O nie. Zobaczymy, co tam się dzieje właśnie. Może mnie zamknął nawet w klatce, ja o tym nie wiem. Gdzie on może wszystko tak naprawdę, bo on ma komendy, co nie?
A mi on zabrał te komendy. Nie? Bo wspominałem, że haker mi zabrał te komendy. Czyli haker, czyli on. Bo już wiemy, że tak <laughs> było, że on pokazał normalnie usuwanie, bo usunął chyba całego Skyblocka, jak pamiętam. Ale to nieważne, za dużo gadam, a nie gadam o grze i za chwilę odpadnę. O nie, co tu mamy zrobić? Aha. Aha, dobra, proste. Myślałem, że coś tu będzie nie tak. O! Co to było? Co to było? Co to było? Nie. Lub. Dobrze! Nie wybuchajcie bomb. Dziękuję. Burgerze za chwilę dostaniesz. Ja idę se tu. Tu też chyba można. Ej, prawie by ten gościu wdepnął w swoją walizkę. Dobra. O, jakiś gościu, kto to rozbił, nie wiedział, że ja się dostanę. No super. Och. Dobra, ale powiem wam, długo przetrwaliśmy w drugiej rundzie gry, także to jest dobre. Dobrze, słuchajcie, mamy kolejnego Blockdasha Legendary. Powiedziałem, że gramy turniej. Ej, czego? Co się dzieje z głową tego burgera? Nie, musicie się przyjrzeć, bo naprawdę jak był pokazunek mapy, to dosłownie burger ruszał sobie głową. A w Stumble Guys nie da się ruszać głową. Tak bez ciała, co nie? Po prostu punchuj, bo to są kilka burgerów. Musicie się bardzo dobrze przyjrzeć. Ja się robię może na niewidzialność. Niewidzialność to jest bardzo dobra emotka. Ten ma szpatulę? O nie, jak on ma szpatulę, to już jest po mnie, słuchajcie. Jak on mnie... No ty kurde, jak ja nienawidzę ludzi. Nie powiem wam, ludzie w Stumble Guys umieją być tacy bezczelni. Dobra, gram teraz kolejną grę i ja muszę sobie oddać. Szkoda, że jeszcze z tym gościem nie mogę zagrać. Co nie? Jakbym z nim mógł zagrać... Co to jest? Jakbym z nim mógł zagrać, to na pewno bym z nim zagrał i bym go rozwalił. Chyba. Dobra, teraz gramy sobie normalną gierę. Naprawdę, bo gdyby nie ten głupi gościu, to bym na pewno... Nie wiem, to bym na pewno się dostał, a nie wiem, czy bym wygrał. No ale cóż, słuchajcie, widzowie, no. Tutaj już musimy wygrać. Tu ma ktoś... Nie ma SpongeBoba? Co? Jest SpongeBob w Stumble Guys? Nie, nie ma SpongeBoba.
Powiem wam, to jest jakiś chyba cheater. To mi się wydaje. Nie? To jest jakiś cheater na 100%, bo ja patrzyłem w sklepie, nie ma żadnego SpongeBoba jeszcze u nas. A on ma skina SpongeBoba, który nawet chyba nie jest na becie. Powiem wam, no teraz mnie to zdziwiło. Może oni wprowadzili teraz jakąś aktualizację. Nie, no wątpię jak. A wszystko jest możliwe w Stumble Guys, co nie? Nie wiem. Ale no jak on by dostał skina SpongeBoba, no. Pewnie ma cheaty, no, jakiś cheater. No nie wiem, powiem wam, słuchajcie. To jest dziwne, naprawdę, to co zobaczyliśmy. Ciekawe, czy ten SpongeBob się dostanie. Musimy go jeszcze potem sobie zobaczyć. Dobrze, słuchajcie, czy skin SpongeBob się dostał? Dostał się! Mamy cheatera, dostał się cheater. Nie, albo ja mówię źle. Nie, bo ja nie chcę tutaj kogoś wyzywać, że nie wiem, musielibyśmy potem sobie sprawdzić w sklepie. Albo nawet w skórkach, czy jest już takie coś. Nie wiem. Nie wiem, powiem wam, nie wiem właśnie, co się stanie. Zawsze się zastanawiałem, co się stanie, jak będę grał w Stumble Guys, w jakąś grę i będzie wtedy update. Ja się zawsze zastanawiałem, co się wtedy dzieje. Czy mnie wywala z gry? Co się dzieje, co nie? Czy nic się nie dzieje? Potem dopiero mi się aktualizuje. Ja nie wiem, powiem wam. Zawsze właśnie się zastanawiałem i nie wiem, się dowiedziałem, bo ten tutaj skin, jak widzicie, SpongeBoba, no on jest mocny. Dobra. Dobra, trudno. Musimy sprawdzić teraz. Dostosuj. Nie, on był chyba legendarny. I uwaga, czy my gdzieś tu mamy jakiegoś SpongeBoba? I komp chodzi. Gdzie my mamy tutaj SpongeBoba, powiem wam, słuchajcie, chyba nie ma. Nie ma. Epicki. Nie, dobra, wszystko zróbmy. Wszystko. Jak gdzieś go znajdę, to wtedy wam powiem. Już nie widzę tego SpongeBoba. To jakiś cheater. Cheater to był. Ja mam już taką dziwną iluzję w oku normalnie, jakby mi się coś z komputerem działo. Ten jest fajny skin, dobra. Ten? A tak, on już był dawno. Ja tu skinów, słuchajcie, nie mam. Może mityczny był.
No nie ma tego SpongeBoba. Ej, no to był cheater jakiś. Nie ma tu nigdzie SpongeBoba. Jaka jest wersja? 0.50. Dobra, słuchajcie, nie wiem, jakbyście wy zauważyli gdzieś SpongeBoba, nie wiem, może gdzieś w sklepie jest do wykręcenia, no ale jakby był to? Tu, tu mamy? Nie ma tu też SpongeBoba. Tu? Straszne koło. Tu są straszne koła. Koło Halloween to też tu na pewno nie będzie. Powiem wam, nie wiem, to był jakiś cheater. Pierwszy raz w ogóle zagrałem z cheaterem. Zauważyłem, że też tu są jakieś boksy. Także ja sobie wezmę tego boksa. Ciekawe, co tu mogę. Okej. Uwaga. I co teraz? A co jak się kliknie pomiń? Dobra, nie wiem. Wolę nie ryzykować, bo bym wydał coś. W ogóle zobaczcie, jakie to jest tutaj ładne, co nie? Takie jakieś komputery, jakiś kubek ze Stumble Guys. Dobra, otwieramy. Aha, tu są same odłamki. No to nie ma sensu. Aha, no fajnie. Duże pudełko, duży krok, nie wiem, co to znaczy. Dobra, nieważne. Misję sobie odbierzemy. Aha, fajnie. To jest za 2 godziny, to jeszcze za 2 godziny będzie, dobra. Słuchajcie, ja jestem zdziwiony, że zagrałem z cheaterem, bo ten burger, co tak mu się ruszała głowa, no to nie był cheater, to był pewnie jakiś bug gry. Słuchajcie, przypominam ostatni raz. Otwarta beta dla graczy ma być w poniedziałek. Oficjalne tworzenie map prawdopodobnie ma być 7 listopada. Tak? 7 to chyba było. Mi się wydaje, że 7. Wiecie, mogą być opóźnienia, może dzisiaj to dodadzą. Słuchajcie, ja nie wiem nic o tym. Jakbym miał współpracę z twórcami gry, to na pewno wam był... Musiałbym nawet wam wszystko powiedzieć, żebyście wszystko wiedzieli. Także to by było już na tyle. Jakbyście zauważyli gdzieś w Stumble Guys skina SpongeBoba, abyście byli na tej wersji 0.59.1, to mówcie mi, naprawdę, piszcie w komentarzach. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!